Hello, hello. Jesteśmy na siłowni. Co dzisiaj co? Sobota. 23 grudzień. Dzień przed Wigilią. Fajnie, że udało mi się tu pojawić, bo rozłożyło mnie ostatnie dni i gadam, kurde, Wigilia będzie z choróbskiem, ale na szczęście jest git i udało się tu być w miarę zdrowy. Także dzisiaj, jutro musimy być, jutro tym bardziej, bo wiadomo, co Wigilia, to przez cały rok, także wszystkich zapraszam odbębnić, żeby przez rok być tym sportowym świrem. Patrzcie, wchodzisz do auta, wchodzicie do auta, Fox FM. Dobrze wie, kto wszedł do auta. Modre ptoki. Tak, jadymy. Jo i moje auto i moje, powiedzmy, siły jadą na siłownię. Zrobimy dzisiaj trening nóg. Nieprawdopodobna rzecz stała się. Wiem już wczoraj, ale wczoraj to było tak jeszcze mało. Śnieg! To jest nieprawdopodobne, <clears throat> że w końcu będziemy mieli Wigilię na biało. No a ja z tego miejsca chciałem wam wszystkim, moi drodzy widzowie, życzyć zdrowych, wesołych świąt spędzonych u boku rodziny. No i może się jeszcze będziemy widzieć przed Nowym Rokiem, ale tak to <clears throat> do siego.
Także spędzajcie, jedzcie, nie bójcie się jeść, nic się nie stanie, jak jeden, dwa dni sobie zjecie pod korek. Nie musicie się następnego dnia głodzić, pamiętajcie. Ja na szczęście ostatnio bardzo mało jem. Bardzo, bardzo, także pewnie i w Wigilię będzie to samo. To nie są już te młode lata, gdzie się żarło jak porąbany. Pamiętam z Sebą zawsze, jak były makówki, to Seba poradził tego przemielić sporo. To mu chyba dalej zostało, ale tego nie wiem. Także no co? Jeszcze raz wszystkim zdrowych, wesołych świąt i jadymy na trening. Podobają mi się te drogi, podobają mi się ta aura. Jedyna rzecz, ale jak jest 0, 1 stopień, to wtedy jest przyjemnie, nie ma zimno, nie wieje. No i jest cudownie. Tam jest moja siłownia po lewej, muszę się wrócić. No ale wiadomo, że trzeba jechać. No nie, no żeby się nie pośliznął czasem albo coś, wiecie jak. <laughs> Zobaczymy, może jakiegoś bączka jebniemy. Gorzej jak jebniemy gdzieś w jakiś <laughs> ten, jakieś auto. Byłoby nieprzyjemnie. Ale nie, no spokojnie, kulturalnie. Jadymy, rozgrzeweczka. Dzisiaj wszystko Monster Power, że będzie się działo. Pasy, dwa rodzaje neoprenów, ale te sobie dzisiaj oszczędzimy. Właśnie, miałem wam pokazać różnicę między tymi neoprenami. Patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. To jest mięciutkie, a to jest twarde, że tego nie zgnieciesz. Różnica jest kolosalna. No, te na rozgrzeweczka i są idealne, a te są już na dopierdzielenie ciężaru. Oczywiście noga nie siedzi, nie robię jej. Także jadymy z tym świątecznym treningiem. Dzisiaj zmasakrujemy te czwórki. I tak. 140 poszło bardzo lekko. Za lekko. Neoprenki już założone. Ciastek w fuzeklach ciastka. Co tu będzie? Merry, to pewnie będzie jego żona. Merry Christmas, nie? Wesołych świąt. Kto oglądał Ferdynanda Kiepskiego, ten wie. Jadymy, no chyba dzisiaj będzie dużo. Powiem tak, 200 myślę, że będzie, a na ile to się okaże.